S-klasa, królowa wszystkich limuzyn, to już wiemy. Zobaczyliście jedną z nowszych generacji, a teraz przenosimy się w czasie i mamy starsze S-klasy. Wybrałem trzy, moim zdaniem ciekawe generacje, bo każda z nich wnosiła coś zupełnie nowego. Yy, pokażemy Wam dziś i oczywiście przejedziemy się sto szesnastką, sto czterdziestką i uwielbianą przez wszystkich dwieście dwudziestką. Wszystkie w absolutnie perfekcyjnym stanie. Zaraz wsiadamy, jeździmy i sprawdzamy, w której będzie najwygodniej. No w klasie S, tym bardziej przedłużanej, wypadałoby, żeby był pasażer z tyłu, więc zaprosiliśmy Piotrka z Autotrade.
Bardzo mi miło i oczywiście jest to już mega wygodnie, bo jednak asa, klasa S jest stworzona do tego, żeby jeździć z tyłu.
Jest luksusik. Jedziemy samochodem, który ma, uwaga, prawie pięćdziesiąt lat. To jest siedemdziesiąty dziewiąty rocznik, czterysta pięćdziesiąt S E L, czyli prawie topowa S K w tamtych czasach.
No, zdecydowanie.
Nad nią już była tylko ta sześć dziewięć, prawda?
Ja jestem w ogóle w szoku, jak ty wynajdujesz takie samochody, bo to w jakim jest
No ten był naprawdę perełką. Ma czterdzieści dwa tysiące przebiegu.
i ten kolor czarny.
I czarny kolor. I klimatyzacja, która wręcz mrozi, bym powiedział.
No, to ja z tyłu czuję.
<laughs> To jest niesamowite. Co mamy tak? Mamy oczywiście full wypas. Oprócz klimy mamy radio z takim już cyfrowym wyświetlaczem, które, żeby nie było, działa.
Masz w aplikacji Infaktu.
Kaseta z autorewersem.
<laughs> Szyby elektryczne, zobacz.
Szyby elektryczne, wszystkie cztery oczywiście. To nie są w ogóle tak oczywiste sprawy. Wiadomo, że teraz to w każdym aucie takie rzeczy są, ale wtedy w siedemdziesiątych latach. W ogóle znalazłem tu jeszcze jakiś taki japoński temat. Pilocik. To właśnie jest chyba do tego radio, ale ten pilot jest taki konkretny, bym powiedział. Kurczę, i
Patrz, działa.
Teraz do jedyne
działa.
Działa.
Działa. Normalnie głośność, wszystko jest, jakieś podświetlenie nawet chyba ma. No konkret, grubość też taka odpowiednia.
Jak te wycieraczki fajnie wyglądają na tej szybie. W ogóle ilość tego, tak, ilość tego chromu, tego...
No, jeszcze te chromowane wycieraczki. No, a włączymy, włączymy je na chwilę. One też w ciekawy sposób pracują.
No, uwaga, mamy przed sobą garb.
O, zobaczymy, jak płyniemy przez...
Zobaczymy, jak na tej...
Zobacz, no dosłownie płyniemy.
Ty wiesz, ja tutaj to siedzę jak na sofie z tyłu. Jest tak miękko, że tego nie da się opisać.
No właśnie, bo w tych czasach były te sprężynowe jeszcze kanapy tutaj, nie?
Zatopiłem się w tym... Tak.
W sto dwadzieścia sześć w następcy też jeszcze. Mm.
Wiesz, teraz obecnie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jest jednak... Yy, tak się twardo siedzi z tyłu, nie? W samochodzie. A tu wiesz, wpadłem i się zatopiłem...
Tak, tak, a tu jest mięciutko. I ten charakterystyczny kształt zagłówków, nie? To też mi się kojarzy z takimi właśnie filmami amerykańskimi, nie?
Tak, tak.
Starymi. Drewno jest drewnem.
Tak, drewno jest...
W ogóle też ładnie zachowane akurat w tym egzemplarzu wszystko.
No ale przebieg mówi o tym, że ten samochód...
Jest.
No nie chce mi się z niego wysiadać, jest taka radocha. <laughs> Teraz robi wrażenie to, co ten samochód musiał robić właśnie w tym siedemdziesiątym dziewiątym roku, tak?
Co jeździło, po, załóżmy, po Polsce, nie?
Tak. <laughs> No właśnie i to jest to, że Mercedes wyznaczał pewne standardy. W ogóle też jeśli chodzi o to bezpieczeństwo, w sto szesnastce po raz pierwszy zastosowano system A B S. To też właśnie Mercedes po raz pierwszy to miał. No i w każdej generacji była zawsze jakaś innowacja, nowinka.
I zawsze byli pionierami.
A, chciałem powiedzieć jeszcze, że mamy również tempomat. siedemdziesiąty dziewiąty rok i właśnie sobie przyspieszam tempomatem. Nogę mam tu podkurczoną, jedziemy sobie na tempomacie. Co prawda nie jest aktywny, <laughs> ale jest tempomacik. No i powiem Ci, że tutaj bym się wahał, czy wolę jechać z tyłu, czy z przodu. Chyba jednak z przodu. <laughs> Jest dużo radochu i wiesz, na co dzień się już nie jeździ takimi autami.
Mi jest wygodnie, ja nie narzekam.
Dobra, to co, sprawdzimy osiągi? Docisnąłem trochę.
No.
O, słychać V osiem teraz, no.
Tak, tak.
Kurczę, zobacz jak to jedzie. Wow. A, ale tak dostojnie przyspiesza, nie?
No nie czuć. Tak.
cztery i pół litra V osiem w końcu, no.
Rewelacyjna jest ta kanapa, ja nie wysiadam. Bo...
Wysiadasz, bo zaraz się przesiadamy do czegoś nowszego. To co, może się teraz zamienimy? Teraz ja z tyłu, a ty z przodu.
Chcesz?
No spróbuję z tyłu.
Dobra. Też...
Zobaczymy, jakie będą wrażenia. A właśnie, tu się inaczej też pas odpina. Z przyzwyczajenia szukałem, a tu od tej strony jest przycisk.
Tak, tak, od boku trzeba, no.
Old school tak zwany. Fantastyczna przejażdżka.
Czy to nie było tak, że w tych czasach w, w samochodach polskich jeszcze nie było pasów bezpieczeństwa?
Zdecydowanie. No tu wszystko to jest taka już klasyczna mercedesowska konstrukcja tego tunelu środkowego, właśnie z tamtych lat. Tu sterujemy czterema szybami. Wszystko tak w taki fajny sposób działa, klika. To jest... No nie chce się przestawać w ogóle. Wow. To jest bardzo rzadki widok, tak? sto szesnaście, automatyczna klimatyzacja. Ustawiamy sobie low, high, auto, temperaturka. No i oczywiście też popielniczka w chromie.
No to musiało być, nie?
<laughs> Piękne to jest.
No zegary, zobacz na te wskazówki. No w wskazówkach na środku są aluminiowe, takie piękne, wytoczone zaślepki, nie?
Tak. Rewelacja. Dobra, idziemy do sto czterdzieści.
Tutaj to już mamy przeskok, wiesz.
Wow. Tu już same te drzwi, nie? Takie grube.
No.
O, to naprawdę jest pancerny wóz. Ja pierniczę i te szyby takie grube też.
Drzwi, szyby. No i to, co najbardziej uwielbiam w sto czterdzieści z tym silnikiem,
A, właśnie, bo tu mamy V dwanaście.
czyli rozruch.
O!
No.
Piękne to jest. Kręci, kręci i nagle bum! No właśnie, te podwójne szyby, to jest <laughs> niesamowite.
W ogóle...
Jaki to był przeskok, w ogóle zupełnie inne auto. Bardzo duże nakłady, żeby zaprojektować najlepszą limuzynę w historii świata. No i kurczę, chyba im się udało. A włączę sobie klimę z tyłu, bo oczywiście, patrz, czterostrefowa klimatyzacja.
No tam, tam, tam już masz, tak.
Oddzielnie też tutaj z tyłu lewa i prawa strona. Jak ja kocham sto czterdzieści. Wiele osób mówi, że to jest taka najlepsza S-klasa w historii, tak? Najbardziej pancerna, niezawodna i tak dalej.
No i to jak spojrzysz na ten samochód, to widać, że on wzbudza takie, tak bezpieczeństwo w tym wszystkim, nie? Że co by się nie wydarzyło, to...
Zdecydowanie tak. No właśnie, a jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to po raz pierwszy w historii motoryzacji właśnie system E S P został zastosowany przez Mercedesa w generacji sto czterdzieści, konkretniej w wersji Coupe F C L-u, ale właśnie też po raz pierwszy Mercedes coś bardzo przełomowego zastosował. Później oczywiście też wszyscy to naśladowali, próbowali opcjonalnie wyposażać swoje pojazdy, aż w pewnym momencie każdy samochód już musiał mieć to w standardzie.
Tak, no to właśnie wyznaczali, wiesz, tym swoim dbałość, dbałością o bezpieczeństwo wyznaczali trendy w motoryzacji.
I tak właśnie było z A B S-em, tak było z poduszką powietrzną, tak jest z E S P. Tak. Roletka opuszcza się.
Roletka automatyczna, proszę.
Proszę mi podnieść roletkę.
Dobrze, panie prezesie.
O! Cyk, żeby nikt nie zaglądał. <laughs> Oczywiście mam... Właśnie, zapomniałem. Przecież ja tu mam... O!
Cały system sterowania.
<laughs> Chyba rzadko używana. <laughs> Rozkładana kanapa.
Co to?
Troszeczkę sobie rozłożyłem kanapę. Mogę sobie oczywiście też wyregulować zagłówek, schować go, podnieść.
W ogóle nie czuć tej masy tego samochodu, nie?
Nie czuć.
No tak, teraz zobacz sobie.
Podłokietnik. Tu mamy schowek z uchwytami na napoje. Ależ tu jest dużo miejsca. Wow. No jest tu wygodnie.
Uwaga, będzie.
O. Przepłynęliśmy, ale śmiem twierdzić, że w sto szesnastce było bardziej płynnie, tak bardziej miękko, nie?
Wiesz co, masa już też.
Chyba tak. Ten samochód jest ogólnie taki bardziej zwarty i, i mniej tapczanowaty od sto szesnastki, na pewno.
Tak. No wiesz, tylko że na, jakbyś wyjechał na niemiecką autostradę i sobie go rozpędził, to przy tej dużej prędkości na pewno byłaby ta różnica tego komfortu, nie?
Chociaż dalej jest taki wygodny. O! Na pewno, na pewno.
No i w ogóle wyciszenia, no bo te szyby,
No ten samochód naprawdę jest tak cichy, właśnie też za sprawą między innymi tych podwójnych szyb. A przyciśnij go troszkę, poproszę. O, aha, jednak trochę słychać.
jak to jedzie sobie.
I to tym momentem tak po prostu wstaje.
<laughs> No ponad czterysta koni, nie?
No.
W tamtych czasach to też był przełom. Ten egzemplarz jest z dziewięćdziesiątego czwartego roku i uważam, że właśnie te serie z początków produkcji są ciekawsze, bo mają te kultowe z tyłu antenki na narożnikach błotników.
Tak.
Taki powiedzmy prymitywny system Parktronic, tak żeby było widać w lusterku, jak parkujemy auto, gdzie są narożniki samochodu. pięćdziesiąt siedem tysięcy przebiegu mamy. <laughs> Też genialna sztuka. W każdym razie dbałość o detale też tu jest na najwyższym poziomie. Te drewniane listeweczki, nawet teraz tu zauważam, na słupku B też jest drewno pomiędzy tutaj tymi materiałami na dole. Nigdy jakoś nie zwracałem na to uwagi, może dlatego, że <laughs> zawsze siedziałem z przodu.
Z przodu, no.
Ale powiem Ci, że tu mi bardzo komfortowo i wygodnie.
Wiesz, tam pomarszczona skóra, to był w tamtych latach, wiesz, taki hit, nie?
Tak, na tych boczkach. Powiem Ci, że jak tak się chwilkę nad tym wszystkim zastanowić, no to te najnowsze S-klasy oczywiście są świetne, szybkie, mocne, wygodne. Mają dużo tych e, nowoczesnych rzeczy, tabletów, ekranów, tych, tych świecidełek, tych neonów. Ale cholera, po co to wszystko?
No.
<laughs> Tu jest naprawdę tak wygodnie, cicho, komfortowo. Mamy jeszcze V dwanaście. W ogóle po raz pierwszy w historii S-Class właśnie w sto czterdziestce pojawił się silnik V dwanaście pod maską. dziewięćdziesiąty pierwszy rok.
I tu mamy wszystko, bo tu mamy jeszcze te.
Mi niczego więcej nie potrzeba do szczęścia, powiem Ci, niż takiej S.
Proszę bardzo, mamy jeszcze.
O, szyberdach.
O, i teraz masz ciszę, ale słyszysz otoczenie ptaków, tak.
Tak, ale słyszysz otoczenie, no bo tak to jesteśmy odcięci totalnie. Podgrzewane fotele mam z tyłu, chciałem zaznaczyć. Popielniczkę oczywiście też mam, z zapalniczką, nigdy nie używaną, na szczęście.
O, czyli jest.
Jak tu jest wygodnie. No to teraz ja Ci powiem, że nie wysiadam.
No.
<laughs>
<laughs>
Odpycha się też, nie?
Wiesz, ja dotykałem dosłownie tyle, nie? Ale on tak liniowo z tego momentu sobie jedzie, że patrzyłem, czy to obrotomierz na środku, czy licznik.
No jest, jest bardzo duży. Największa S-klasa w historii. Już później...
No teraz spójrz, spójrz na dwieście dwadzieścia i ona jest mniejsza.
No, zaraz, zaraz wsiądziemy do dwieście dwadzieścia, która gabarytowo jest mniejsza, tak.
Tak.
W każdym wymiarze jest trochę krótsza, e, trochę węższa. I też mamy piękną sztukę S pięćset L, oczywiście też z Japonii, kupiona przeze mnie osobiście. Przygotowana w Autotrade, <laughs> więc zaraz w sumie pierwsza jazda będzie tym autem po serwisie.
Tak, dokładnie. Zobacz to drewno.
<laughs>
To nigdy nie dotykane, bo wiesz, bo to zawsze ukryte pod tym.
Tak.
W podłokietniku.
Dużo przycisków, nie?
Bardzo dużo przycisków jest.
Yy, I co mamy? Mamy oczywiście grzane fotele.
Ale zobacz, zasada, jakby zasada zachowania jest
Tak, tak, wszystko, układ jest ten sam, dokładnie, tak.
identyczny, no.
Przybyły nam elektrycznie sterowane, składane lusterka i też ciekawostka, że to lusterko wsteczne też się elektrycznie reguluje właśnie tym pokrętłem.
Tak, tutaj no, trzeba sobie ustawić, albo mamy wsteczne, albo boczne, nie?
Tak. Radyjko też seryjne z epoki, na kasety oczywiście.
Tak, to fajnie, że jest, no.
dwieście sześćdziesiąt na prędkościomierzu, bez problemu do zamknięcia na niemieckiej autobanie. Zobacz też, jak ładnie ciśnienie trzyma, co? Rozgrzany silnik, zegar od ciśnienia oleju.
Tak.
To jest piękne. W nowych autach już tego nie ma, kurczę. To co, przechodzimy do dwieście dwudziestki, która, no wiele mitów jest na, na jej temat.
Oczywiście.
<laughs> Królowa rdzy i tak dalej. Nasz egzemplarz łamie te mity, ale ciekawy jestem teraz właśnie, co powiemy po przesiadce ze sto czterdzieści pod względem jazdy, komfortu i tak dalej.
Zdecydowanie.
Idziemy to sprawdzić. Jak tu pachnie nowością.
Ty, ale jak to jest dużo miejsca, wbrew pozorom. Z zewnątrz sto czterdzieści wygląda na duży samochód, a tutaj wsiadasz i okazuje się, że to w środku jest.
Aha. No właśnie. Faktycznie. No chyba jest jeszcze więcej niż w sto czterdzieści tutaj na nogi.
No nie siedziałem z tyłu w sto czterdzieści, później to porównam. No i tutaj wsiadając do dwieście dwadzieścia z tyłu, pojawia się od razu, co trzeba było zacytować? No to wieź mnie do P G R-u. <laughs>
<laughs> Tak. D? D jak do przodu, tak?
Ta, R to rozruch.
No i tak, mamy tu do czynienia z S pięćset L, dwutysięczny rok. No też topowa specka, dobrze wyposażona, bardzo dobrze. I ma, uwaga, czterdzieści trzy tysiące kilometrów przebiegu. No i tak, dwieście dwadzieścia była mocno przełomowa, bo już no troszeczkę, troszeczkę, mocno zmieniła się z wyglądu. Już ta klasyczna sto czterdzieści odeszła w zapomnienie pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Pojawiło się coś zupełnie nowego, nowa konstrukcja, nowe kształty. Weszło też to rewolucyjne zawieszenie A B C i Airmatic też, też tu, tu mamy akurat Airmatic, czyli powiedzmy to yy, tańsze w obsłudze i mniej psujące się.
Airmatic. Tutaj mamy Airmatic. Tak.
Z tego względu, że te eski lubiły się psuć, właśnie to zawieszenie płatało figle, miały problemy z korozją.
No to szybko wyginęły.
No dużo mitów powstało od, o dwieście dwadzieścia.
Dużo mitów powstało. Zostały tylko już ładne egzemplarze. Można było już za pięć sześć tysięcy kupić jakąś padlinę zajeżdżoną yy, z obniżonym zawieszeniem.
Z obniżonym zawieszeniem.
Nawet taki fanpage, pamiętam, na Facebooku był W dwieście dwadzieścia na glebie. Nie, beka z W dwieście dwadzieścia było coś takiego i ludzie wrzucali wszystkie z tym uszkodzonym A B, A B C systemem zawieszenia.
No kosztowne naprawy po prostu tam były, wiesz.
Tak. Wtedy, bo teraz to już tak naprawdę też nie jest drogie. Już no. znalazły się firmy, które regenerują, tak, te pompy i, i te wszystkie amortyzatory i tak dalej. No wiadomo, że jest to świetne zawieszenie, tylko że jak działa.
Tak.
<laughs> Możemy sobie utwardzić to zawieszenie i teraz jest, dalej jest miękko i komfortowo, ale trochę bardziej twardo.
Tak.
Teraz jest najbardziej miękko. Możemy sobie podnieść ten samochód, jeśli chcemy podjechać pod jakiś wysoki krawężnik i tak dalej. Mamy oczywiście tutaj seryjnie już system E S P. O, zagłóweczki. Proszę bardzo, też możemy je schować.
Tak, ja też mam tutaj sterowanie zagłówków.
Wszystkie na raz. I patrz, jak fajnie się podnoszą też.
Tak. I to na powietrze, bo to pneumatycznie jest.
Tak.
Tak.
Oprócz tego trzeciego, ten trzeci chyba właśnie trzeba ręcznie, z tego co pamiętam.
Dobra, zobaczymy.
Tak.
Tak.
Roletka. Proszę bardzo. Wszystko sprawne, wszystko działa.
I to, że zobacz, masz ogrzewaną tylną szybę, a, a nie widać pasków, nie?
Tak.
I to w każdym, czy sto szesnaście, czy sto czterdzieści, czy dwieście dwadzieścia nie widać.
Takie detale, nie? Mamy tutaj V osiem, bardzo fajną, M sto trzynaście.
No, sprawdzony motor, tak.
Lubimy te silniki. No i powiem Ci, że dwieście dwadzieścia w takim stanie fabrycznym jak ta, czterdzieści trzy tysiące przebiegu, auto już ma dwadzieścia cztery lata na karku, to takie coś mi się podoba. I dobrze się tym jeździ, no nie, nie ma co gadać.
Z tyłu jest mega wygodnie.
Mega komfort.
Wiesz, regulowaną tą kanapę.
I też jest cicho. Pomimo tego, że nie ma już podwójnych szyb, tak jak w sto czterdzieści, to, to jest bardzo cicho, a o właśnie, jest dźwięk i są też osiągi.
Bardzo. Bardzo fajnie.
W tej generacji też po raz pierwszy zastosowano ten adaptacyjny, aktywny tempomat.
W ogóle te zegary, zobacz, jak one są stworzone, nie? To jest też taki przeskok.
Tak, tutaj Mercedes już pożegnał się z tymi klasycznymi zegarami, takimi co były właśnie w sto czterdzieści czy sto dwadzieścia cztery. To już mamy coś bardziej nowoczesnego, ale też czytelne. Oczywiście podgrzewane fotele. No i same fotele mega, ultra wygodne, bym powiedział.
Z tyłu jest przesztos. I to, jak to jest <laughs> zachowane, jak w ogóle jak to jest miękkie, wiesz, bo to nie jest ani spalone, ani nie te, nie wytarte.
Tak, no w ogóle ten egzemplarz jest, tak, wszystko jest tak matowe. No powiem Ci, jak zobaczyłem osobiście ten egzemplarz, yy, ja go kupiłem w domu aukcyjnym U S S Yokohama.
No to nie mogłem się powstrzymać po prostu.
Nie dziwię się.
Czyli korozja, zawieszenie, ta elektronika i tak dalej. I mieć taki egzemplarz jak ten, który jest w doskonałym stanie i podwozie ma jak nowe.
No jest w rewelacyjnym, tak.
Zobacz, jaka to jest świetna S-klasa mimo wszystko.
No.
Tylko ludzie są uprzedzeni, tak? Boją się, ale kurczę, zgarnąć takie coś za tak naprawdę trzydzieści dziewięć złotych możesz kupić e-booka i między innymi taką eseczkę wygrać.
No.
No dobra, dociskamy. Pięknie to jedzie i słychać fajnie silniczek.
Jak fajnie, no. Tak.
No tu mamy już też komputer w zegarach. Możemy sobie sprawdzić spalanie, zasięg i tak dalej.
Sterowanie z kierownicy się pojawia.
Sterowanie z kierownicy oczywiście. Jest już trochę tych bajerów. Możemy nawet też sterować radiem. Wybierać sobie stację, czy zmieniać piosenki też z poziomu kierownicy tutaj, komputera.
Chyba niedoceniany samochód, nie?
Moim zdaniem bardzo niedoceniana generacja. No tutaj też mamy sporo przycisków, bo mamy ten system, no taki pierwszy, prymitywny jak na tamte czasy. Znaczy jak na obecne czasy, bo jak na tamte czasy to mocno nowoczesny system, yy, gdzie właśnie, no to jest bajer niesamowity.
No jest.
Tu wkładamy kasetę, yy, zmieniareczka na dwanaście płyt, radio, telewizja, nawigacja, słuchajcie, jeszcze. Tutaj jeszcze jest japońska. Tutaj później poniżej mamy też fajnie, to jest w tę deskę tutaj wbudowane, tak? Niezależnie tutaj panele z przyciskami, z wyświetlaczem, dwustrefowa klimatyzacja. Dużo bardziej nowoczesny, mamy wyświetlacz, mamy prędkościomierz już też w zupełnie innym kształcie. No i właśnie, nie mamy już ciśnienia oleju. To już jest ta generacja, gdzie nie było aż tak wielu danych, tak, nie ma ciśnienia oleju, jest za to chociaż temperatura cieczy chłodzącej, co też nie jest takie oczywiste w późniejszych generacjach.
Gdzie to jednak znika.
I sporo rzeczy nam pojawiło się też tutaj w boczku, bo zobaczcie, nie mamy sterowania szybami już tutaj obok biegów, mamy tylko tutaj wybór przełożenia z automatycznej skrzyni.
Jest popielniczka.
Tu opcjonalnie mogła być popielniczka, jeśli się jej nie zamówiło, to jest po prostu schowek taki ładny, wyściełany welurem. I tu mamy też kolejny taki schoweczek. Tu jest podłokietnik. No i można by się zapytać, no dobra, a co z uchwytem na kubki? Zobaczcie, w jaki ciekawy sposób został tutaj wkomponowany. Otwieramy <laughs> i mamy tutaj dwa uchwyty na kubeczki.
<laughs> Mega.
Panel sterowania szybami przeniósł nam się tutaj.
Tu możemy sobie też otworzyć bagażnik przyciskiem. Tu oczywiście standardowy już panel do sterowania elektrycznym fotelem, ogrzewanie, pamięć, no i sterowanie lusterkami.
Ale lusterko wsteczne, środkowe, manualnie.
Tak, już manualnie. W sto czterdzieści było elektrycznie, to już manualnie. Chyba z tego względu, że
Że tamta była mocno doposażona. Bardzo mocno.
to raz, a dwa, mm, wiele osób niszczyło ten mechanizm, bo myślało, że to się ręcznie steruje, tak?
Tak jak zawsze, tak. Tak jak w, zawsze i w każdym samochodzie.
Tak. A tam jednak elektrycznie było i chyba między innymi dlatego zrezygnowali. Myślę, że też kwestia oszczędności, no bo umówmy się, na W sto czterdzieści Mercedes wydał jakieś niebotyczne pieniądze, jakieś tam w ogóle miliony czy miliardy marek. Różne są informacje, żeby właśnie zaprojektować najlepszą limuzynę świata. Później wkroczyli do akcji księgowi przy dwieście dwudziestce, no i stało się to, co się stało. <laughs> Trochę
No przecież jakby produkowali dalej sto czterdzieści, to mogliby upaść.
tak.
Ja bym wybrał sto szesnaście. Wiesz dlaczego? Bo tu jest tyle takich detali, które powodują, że ten samochód jest unikalny, wyjątkowy. W ogóle ja lubię tą klasykę i te stare samochody. Zobacz, to wszystko jest z aluminium, w chromach.
No jest świetny. Tak.
Te spryskiwacze tu wkomponowane, to wszystko odlew aluminiowy. Rewelacyjny samochód, żeby sobie go zachować, trzymać jeszcze w tym kolorze, nie wiem w ogóle jak.
No ten jest naprawdę wyjątkowy, ale w ogóle jako generacja no też jest świetna. Zobacz, ładnych parę lat dzieli, tak, te wszystkie generacje i też widać rozwój tej motoryzacji.
No.
No na przykładzie S-Class, tak, jak kiedyś te auta były inne, z jakich materiałów tutaj z-, zrobione te rzeczy, tak? Później wiadomo, już tunele aerodynamiczne i tak dalej, już próbowano y, pracować nad tym spalaniem, nad wszystkim, wszystko bardziej wygładzone. Jest sporo tych różnic, ale nie, nie wiem, czy którego bym wybrał. Nie wiem, czy jednak w sto czterdzieści bym nie wsiadł. Jak miałbym mieć taką tylko jedną S-klasę,
Chociaż jak się przejechaliśmy teraz dwieście dwadzieścia i do takiego użytkowania samochodem, żeby nim pojeździć na zakupy i wszędzie, no to powiem Ci, że
to nie wiem. No nie? Ha? Widzisz, no właśnie, to trzeba się nią przejechać.
taki funkcjonalny jest, nie?
Tak. Już jest na tyle też nowoczesny, że tak właśnie na co dzień nie ma problemu, tak?
Tak. Siadasz, jeździsz tym samochodem.
Jest bardzo wygodny.
Gabaryt troszkę wydaje się, że jest zmniejszony do sto czterdzieści, no bo sto czterdzieści to jest jednak taka potężna.
Nie, no to też nie jest małe auto, no umówmy się.
No nie jest.
Zobaczmy nawet na te tylne drzwi, jakie są długie w tej właśnie L C.
Tu zawieszenie powoduje, że on jest jednak komfortowy na tym powietrzu.
Tak, tak, zawieszenie jest rewelacja. Yy, no i w ogóle właśnie ja lubię takie auta, które trochę łamią te stereotypy i powiem Ci, że nawet bym się zastanawiał, czy nie wybrać takiej dwieście dwudziestki po to, żeby Żeby wiedzieć, że mam zajebistą eskę, nie rzucam się tak w oczy, bo każdy by się tylko z niej naśmiewał, ale jak wystarczy, że ktoś wsiądzie i się przejedzie albo zobaczy ją z bliska, że zajrzy tu, kurde, nie ma wykwitów, co jest? Gdzie jest ta ruda?
I znając, znając jeszcze ciebie, to by się tak zachował, że za dwadzieścia lat wyciągasz i ona jest dalej w tym samym stanie.
Gdzie ta korozja? <laughs> No właśnie, i to jest, to jest, myślę, ciekawe.
I wtedy dopiero by było, wiesz, każdy by nie miał już dwieście dwadzieścia, wszyscy by poginęły po świecie, a pan Robert wyjeżdża i mówi, ja mam dwieście dwadzieścia.
No właśnie, ale tej na pewno nie będę miał, bo ta jest do wygrania, więc zapraszam na s klasa kropka p l, kupujesz e-booka, zgarniasz losy, no i możesz wejść do gry. Między innymi o tę S-kę, ale też o inne S-klasy i inne ciekawe samochody, bo w sumie jest aż pięć aut do zgarnięcia. Zapraszam na s klasa kropka p l.